Znowu jestem w czeskich Jesenikach i dzisiaj z miejscowości Horní Údolí wybierzemy się do ruin zamku Koberstejn. Obozowisko tam na tej polanie to jakieś kolonie, bo dzieci i młodzież tam się kręciła. Ja aż pozazdrościłem, fajnie, super sprawa, tak pośród gór, pośród szczytów, na polanie. Ekstra. Tu jest trochę bałagan w związku z tą e, wycinką. Po drugiej stronie, od strony miejscowości Rejwis, bardzo pięknej miejscowości zabytkowej, z pięknymi domami. Od tamtej strony spróbujemy wejść i znaleźć te ruiny. Taki jest cel. Jesteśmy już pod zamkowym wierchem od strony miejscowości Rejwis. Piękna zabytkowa miejscowość. Nie wiem, czy już to mówiłem. I według mapy, żeby dotrzeć do ruin Koberstejn, trzeba od Rejwizu przyjechać nad Opawski Most. Ta rzeczka tutaj, ta rzeka to jest Czarna Opawa. I musimy pójść tą drogą prosto. Leśną drogą w górę.
No to idziemy. I już to mówiłem wiele, wiele razy, ale naprawdę Jeseniki są tak fajne. To jest tak piękny górski klimat. Ta droga jest niemalże jak jakiś wąwóz. <laughs> Widać już znak szlak zielony. Aha. Czyli tędy idziemy do ruin. No to nie było tak źle. Idzie, szło się mocno pod górę, ale dość szybko wszedłem tutaj. No całkiem okej. Czyli tędy teraz. No, im bliżej ruin, tym jest bardziej ostro pod górę. No ale to zrozumiałe. Zamki zawsze były budowane w trudno dostępnych piechotą miejscach. Z przyczyn oczywiście obronnych. No dobrze. Ale co to właściwie znaczy? Yy, żeby trudno było taki zamek zdobyć. No, to wyobraźcie sobie, widząc jak ja się zdyszałem, pnąc się tu pod górę. Przypomnijcie sobie, jacy zdyszani wy jesteście, jak wchodzicie na jakieś strome szlaki. No i teraz wyobraźcie sobie, że wojska próbują dokonać najazdu na ten zamek i żołnierze pieszo z bronią w ręku tu próbują wbiec. No i nachylenie ścieżki naprawdę strome. Na wideo tego nie widać. Na wideo tego nie widać, ale tutaj naprawdę jest trudno wejść.
No już wydaje mi się, jesteśmy blisko szczytu, bo się rozjaśnia. Wychodzę powoli z tego mrocznego lasu. <clears throat> Nie szedłem długo. Wydaje mi się, że nie szedłem dłużej niż czterdzieści pięć minut. Droga dość krótka, cały czas stromo pod górę. I to jest utrudnienie, ale to nie jest, nie jest yy, długa droga tam od mostu Opawskiego dotąd. Jakieś dwa kilometry według tego, co pokazuje mapa. Tam za drzewami już widać wieżę. A tutaj jest ścieżka tędy i tam trzeba pójść. dziewięćset trzydzieści cztery metry nad poziomem morza. Tam stromo w dół. I tędy proszę. I w górę. Tak to wygląda. Ścieżka i wieża zamkowa. O, nareszcie. Tam jakaś skała czy coś. Tamtędy można pod wieżę zejść na dół. To idziemy. Po tych kamykach. Oho. Tu jest na drzewie taki ładny znaczek. Właśnie oznaczający, że tu są ruiny. A otoczenie wygląda tak.
Tu jest jeszcze taras widokowy, zaraz za tą wieżą ukryty. <clears throat> Więc idziemy. Tu trzeba obejść, o, na tą drabinkę. Okej, i tu. <clears throat> Z tym zamkiem wiąże się ponoć taka legenda, że <clears throat> w średniowieczu urzędowali tu tak zwani rycerze rozbójnicy. Może kojarzycie z Kajka i Kokosza, zbójcerzy. No, rycerze rozbójnicy według tego, co wyczytałem w internecie, bo nie jestem ekspertem w tym temacie, więc po prostu powiem, co o tym przeczytałem. No to byli tacy rycerze, którzy podczas wojen, jak to rycerze, <clears throat> walcząc u boku króla, wywalczali sobie bogactwa, różne łaski. Król im dawał w nagrodę za zwycięstwa em, dobra ziemskie i tak dalej, z których oni się potem utrzymywali. Natomiast jak były czasy pokoju, się okazało, <clears throat> że rycerze nie mają z czego żyć. Niektórzy rycerze się w jakiś sposób zabezpieczali, <clears throat> dbali o swoje majątki, a niektórzy nie mieli z czego się utrzymywać. No i zajmowali się w czasach pokoju grabieżą. Z rycerzy zmieniali się w, w rozbójników po prostu. Aczkolwiek nie wszyscy rycerze rozbójnicy byli tacy bardzo okryci yy, <laughs> jakąś niesławą, dlatego że yy, w internecie jest wzmianka o polskim zbójcerzu, rycerzu rozbójniku, który współpracował z królem Jagiełłą i przyczynił się ponoć do przepędzenia z Polski Krzyżaków. I u króla Jagiełły właśnie cieszył się szacunkiem, zaufaniem. I w wielu, brał udział w wielu no, wręcz tajnych działaniach, które zmierzały do tego, aby właśnie zwyciężyć z Krzyżakami.
Rejwis widziane z Kobersteina. A tam dalej, bardzo daleko w tle, niziny, Opolszczyzna. Tak się patrzę na tą wieżę i się zastanawiam, gdzie było wejście do niej. Ten punkt widokowy jest zwrócony na wschód i od razu przyszło mi do głowy, że świetnie byłoby tutaj przybyć właśnie, żeby kiedyś obejrzeć sobie wschód słońca na zamku Koberstejn. Cóż, ja już będę wracał. Zamek Koberstejn jest naprawdę fajnie tutaj.
Zdobyty.
I jeśli komuś z Was chce się dybać w to miejsce, to zachęcam. Na koniec dodam jeszcze, że jeżeli tu przyjdziecie, to bądźcie naprawdę ostrożni, bo chodzenie po takich ruinach, no sami widzieliście, jest skała na tym tarasie widokowym, a dalej już po prostu przepaść kilkadziesiąt metrów w dół. Także bądźcie ostrożni. Jeżeli przyjdziecie tutaj i zacznie padać deszcz, skały zrobią się mokre, to najlepiej nie wchodźcie na nie. Lepiej wrócić innym razem, kiedy będzie sucho i bezpiecznie. Pamiętajcie o tym, że po prostu takie miejsca, żeby odwiedzać, żeby się móc nimi cieszyć, trzeba to robić ostrożnie, żeby nie przypłacić tego czasem zdrowiem, a nawet życiem. No to tym razem już naprawdę się z wami żegnam. Pozdrawiam was serdecznie z Jeseników. Do zobaczenia w następnym filmie. Trzymajcie się. I tak się skończyła moja przygoda z Koberstejnem, tak samo jak większość moich przygód rowerowych, czyli gdzieś tam mnie chwycił deszcz. Tymczasem już autentycznie, definitywnie kończę ten filmik. Żegnam się z wami z deszczowych i burzowych Jeseników. Zawsze jest dobra pogoda na przygodę. Trzymajcie się, cześć!